Ja walczę o te piętnaście procent ludzi, które, które może na mnie zagłosować.
Jaki ma pan pomysł na zdobycie tych, tych piętnastu?
Pan znowuż odwraca kota ogonem. Pan jest chyba demokratą albo czymś jeszcze gorszym. Otóż, otóż, a nie, to, to w porządku.
Być może. Chyba gorszym.
Otóż, proszę pana, nie, niech pan zrozumie. To w interesie tych ludzi jest, żebym ja został w władzy. Nie w moim. Dla mnie im głupszy ustrój, tym lepiej, bo ja się, moje artykuły się lepiej sprzedają, mam z czego się wyśmiewać, mam co krytykować, prawda? No, czuję się jak ryba w wodzie w tym ustroju. Im głupszy ustrój, tym dla mnie lepiej, formalnie. Natomiast w interesie państwa. Ja sobie przeżyję, ja na tym dobrze zarabiam. Yy, naprawdę więcej, więcej mam niż poseł, poseł, poseł ma tej swojej diety czy, czy czegoś tam, prawda? Ja nie muszę być posłem, nie muszę być prezydentem. Ja, tylko widzi pan, ja chcę żyć, że, że, moje, że moje dzieci i wnuki żyły w normalnym kraju. I to jestem ja. Ale są miliony ludzi, którzy też by chciały, żeby ich dzieci i wnuki żyły w normalnym kraju. I to ci oso- te osoby yy, chcą tego. I niech one popracują nad tym. Niech one się przyłożą, niech one przekonają każda dziesięciu swoich znajomych, prawda? Niech się wezmą czynnie za to. To nie ja mam robić, to oni mają chcieć go zmienić, bo pan zrozumie, ja nie chcę ludziom czegoś narzucić. Ja chcę, żeby, ja ich przekonuję, żeby oni sami tego chcieli. Jak zachcą, to mnie wybiorą. Nie chcą, to nie.
Pan jest bardzo sympatycznym człowiekiem przecież. Pan o tym wie i wiedzą to ludzie, którzy, którzy pana otaczają, a jednak w internecie nie sprawia pan takiego wrażenia. Krzyczy pan, wszystkich obraża, no przesadzam, że wszystkich.
Ja krzyczę, no ja, i, i, ale...
Czemu nie korzysta pan z tej sympatii swojej?
Ale dlaczego ja krzyczę? Jeżeli ja mówię na przykład, że jego ekscelencja minister jest złodziejem, to ja mówię do niego bardzo miło i uprzejmie, prawda?
No tak, wręcz komplementy pan sypie.
Yy, czy, czy, czy wielce, wielce czcigodny pan poseł jest sukinsynem, prawda? No, no zawsze mówię z, z, z uważaniem, prawda?
Któregoś pan tak nazwał?
No tak, na przykład pana Boniego już no, tak, tak nazywam otwarcie.
Procesik był?
Nie, bo wiesz, bo wiesz, że jest sukinsynem, dlaczego mam, mam je pozwać, pozwać do sądu?
No tak, jak, jak żeby śmiał.
Jakby <laughs> miał.